Ze względu na dzisiejszy mecz charytatywny ekipy Fantasy chciałbym zapobiec ewentualnej stronniczości w tym spotkaniu i opublikować tajne taśmy Nexioma.
Siema, siema.
Jakiś czas temu miałem okazję porozmawiać z Kornelem i zadałem mu wtedy pewne pytanie, które zdradza jego prawdziwe zamiary. Brzmiało ono tak. Co było dla ciebie lepszym przeżyciem i co wolałbyś przeżyć ponownie? Oglądanie przed telewizorem, jak Chelsea wygrywa Ligę Mistrzów, tak jak to było w 2021 roku, czy obejrzenie na żywo ze stadionu, jak Chelsea podnosi Puchar Ligi Konferencji? Dla sprostowania, Liga Konferencji jest trzy poziomy niżej od Ligi Mistrzów. Nexium swoją odpowiedzią mnie zszokował. Okazało się, że jego prywatne odczucia są ważniejsze od ukochanego klubu.
Nie, no ja muszę powiedzieć, że wiem, że to jest puchar myszki Miki, jaką jest Liga Konferencji, ale jednak fakt bycia na finale bezpośrednio na stadionie, to było niesamowite przeżycie dla mnie. A Chelsea jeszcze tych Lig Mistrzów się nawygrywa, już dwie ma, więc będzie w kolei. Kiedyś będziesz wiedział, jak to jest, jak twój klub wygrywa dwie Ligi Mistrzów.
<laughs> No za rok będę wiedział, dzięki. Moje zdziwienie mówi samo za siebie. Ekipo, uważajcie na Nexioma, a wy przyjdźcie dzisiaj na mecz i weźcie ten film z dystansem.